Wychowałem się tutaj na tych blokach, kocham to życie i nie mam żadnych obaw. Chcę tylko robić zawsze to, co kocham. Składam ręce i modlę się do Pana Boga. Wychowałem się tutaj na tych blokach, kocham to życie i nie mam żadnych obaw. Chcę tylko robić zawsze to, co kocham. Składam ręce i modlę się do Pana Boga. Bloki to są miejsca, gdzie się wychowałem. Wiesz, ziomuś, nie umiałbym żyć już inaczej. Całe życie tutaj w sumie przesiedziałem. To jest moje miejsce i nie będzie inaczej. Takie jest życie, tutaj mam swoich ludzi. Coś dlatego nam się ze sobą nie nudzi. Kiedyś słyszałem, bloki nie mają uczucia, ale to jest bzdura, a nie jakaś kurde natura. Wiem, co mówię, jestem tutaj już od dziecka. Jak każdy z nas kiedyś doświadczyłem pecha. Nie ma co pękać, trzeba iść do przodu. Jest już wszędzie miejsce dla tego spokoju. Nie trzeba się modlić, żeby był spokój. Ciężkie czasy zleciały jak lot samolotu. Nie martw się, ziomuś, wszystko będzie dobrze. Ciesz się życiem i zawsze rób swoje. Wychowałem się tutaj na tych blokach. Kocham to życie i nie mam żadnych obaw. Chcę tylko robić zawsze to, co kocham. Składam ręce i modlę się do Pana Boga. Wychowałem się tutaj na tych blokach. Kocham to życie i nie mam żadnych obaw. Chcę tylko robić zawsze to, co kocham. Składam ręce i modlę się do Pana Boga. Całe życie mieszkam na tym tu osiedlu. Mam swoich przyjaciół, choć nas jest niewielu. Trzymamy się razem i dążymy do celu. Znam te historie tego tu osiedla. One są różne, nie było słowa przebacz. Tylko musiałeś, kurde, jakoś już tu przetrwać. Mieć szczelną gardę i nie wpaść w tą przepaść. To wtedy dużo miało, ziomuś, znaczenia. Idę swoją drogą, moje myśli już nie błądzą. Patrzę na to wszystko i widzę już dobro. Pamiętaj, ziomuś, nigdy się nie poddawaj. Nawet jak upadniesz, to kurde szybko wstawaj. Nie chcę stąd się nigdy wyprowadzać. To jest moje miejsce, osiedle oraz Warta. Tutaj wspomnienia zostaną już na zawsze i one nigdy nie pójdą w niepamięć. Wychowałem się tutaj na tych blokach. Kocham to życie i nie mam żadnych obaw. Chcę tylko robić zawsze to, co kocham. Składam ręce i modlę się do Pana Boga. Wychowałem się tutaj na tych blokach. Kocham to życie i nie mam żadnych obaw. Chcę tylko robić zawsze to, co kocham. Składam ręce i modlę się do Pana Boga.